W ciszy rzymskiej nocy korytarze szpitala Gemelli pozostają na straży. Od dziesięciu dni świat katolicki i nie tylko wstrzymuje oddech, spoglądając na dziesiąte piętro, gdzie papież Franciszek, przywódca ponad jeden przecinek trzy miliarda wiernych, walczy z obustronnym zapaleniem płuc, które doprowadziło go na skraj przepaści. W poniedziałek, dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, zbiorowy oddech ulgi rozległ się po świętych korytarzach Watykanu i w mediach społecznościowych na całym świecie. Osiemdziesięcioośmioletni papież spędził spokojną noc. Papież spędził spokojną noc, ogłosił Watykan w krótkim komunikacie, który, choć zwięzły, niesie ze sobą ciężar dni niepokoju i modlitw. Dla wielu te proste słowa są balsamem, znakiem nadziei pośród morza niepewności, które zdominowało ostatnie tygodnie. Jednak bitwa daleka jest od zakończenia. Sama natura obustronnego zapalenia płuc, zwłaszcza u pacjenta w podeszłym wieku, z historią problemów z oddychaniem, wymaga stałej czujności i ciągłego dostosowywania leczenia. Podróż Franciszka w tym szpitalu rozpoczęła się czternastego lutego, w dniu, który miał być świętem miłości, ale przekształcił się w początek sagi zdrowotnej, która trzyma świat w napięciu. Zdiagnozowany z obustronnym zapaleniem płuc i infekcją polimikrobiologiczną, argentyński papież stawia czoła temu, co może być największym wyzwaniem w jego życiu. Obustronne zapalenie płuc, które dotyka oba płuca, upośledza zdolność wymiany gazowej, utrudniając prawidłowe dotlenienie krwi. Infekcja polimikrobiologiczna z kolei wskazuje na obecność wielu czynników zakaźnych, co sprawia, że leczenie jest bardziej złożone i wymaga kompleksowego podejścia terapeutycznego. W sobotę dwudziestego drugiego lutego chwila niepokoju ogarnęła wiernych, gdy doniesiono, że Franciszek przeszedł przedłużający się atak astmy. Dziś rano papież Franciszek doświadczył długotrwałego ataku astmy, który wymagał terapii wysokoprzepływowym tlenem, poinformował Watykan, malując niepokojący obraz stanu zdrowia przywódcy katolików. Konieczność podawania tlenu o wysokim przepływie jest wyraźnym wskaźnikiem powagi sytuacji, przypomnieniem ludzkiej kruchości, której nie może uniknąć nawet najwyższy urząd w Kościele. Terapia wysokoprzepływowym tlenem, która polega na podawaniu ogrzanego i nawilżonego tlenu przy wysokich prędkościach przepływu, jest kluczową interwencją w celu zapewnienia odpowiedniego dotlenienia tkanek, ale także sygnalizuje ciężką niewydolność oddechową. Ale Franciszek, znany ze swojej wytrwałości i niezłomnego ducha, nie poddaje się łatwo. Nawet w najtrudniejszych chwilach znajduje siłę, by wstać. Ojciec Święty pozostaje czujny i spędził dzień w fotelu, choć jest bardziej osłabiony niż wczoraj. Poinformowano w sobotnim komunikacie, obraz, który doskonale oddaje istotę człowieka, który od dekady przewodzi Kościołowi katolickiemu. Kruchy, ale zdeterminowany.
Obraz papieża siedzącego w fotelu, pomimo jego osłabienia, przywołuje odporność i siłę woli, które go charakteryzują. Jest to przypomnienie, że nawet w obliczu przeciwności losu nadal sprawuje swoje duchowe przywództwo, dając przykład odwagi i wytrwałości swoim zwolennikom. W miarę upływu dni pojawiają się nowe wyzwania, wystawiając na próbę nie tylko fizyczną wytrzymałość papieża, ale także niezachwianą wiarę milionów ludzi na całym świecie. W niedzielę dwudziestego trzeciego lutego nowy biuletyn medyczny ujawnił dodatkowe powikłanie. Niektóre badania krwi wskazują na początkową, łagodną niewydolność nerek, obecnie kontrolowaną. To ujawnienie dodaje kolejną warstwę złożoności do i tak już delikatnego stanu zdrowia papieża. Niewydolność nerek, nawet w początkowym stadium, może upośledzać zdolność organizmu do usuwania odpadów i regulowania płynów, co wymaga starannego monitorowania, aby zapobiec postępowi do poważniejszego stanu. Niewydolność nerek, nawet w początkowym stadium, jest sygnałem ostrzegawczym dla lekarzy. Nerki, narządy odpowiedzialne za filtrowanie krwi i usuwanie toksyn, dołączają teraz do płuc na liście problemów. Jest to okrutne przypomnienie o wzajemnym powiązaniu naszych systemów ciała i kruchości ludzkiego życia, nawet dla tych, którzy zajmują najwyższe stanowiska duchowe. Monitorowanie czynności nerek obejmuje regularną ocenę poziomu kreatyniny i mocznika we krwi, a także kontrolę ciśnienia krwi i nawodnienia. Ponadto badania krwi wykazały małopłytkowość, zmniejszenie liczby płytek krwi związaną z anemią. To połączenie wymagało transfuzji krwi, procedury, która, choć powszechna w środowiskach szpitalnych, niesie ze sobą symboliczny ciężar, gdy jest stosowana u przywódcy Kościoła katolickiego. Płytki krwi, niezbędne do krzepnięcia krwi i hemoglobina, kluczowa dla transportu tlenu, stają się teraz przedmiotem uwagi, mikroskopijnymi symbolami większej walki, która się toczy. Małopłytkowość może zwiększać ryzyko krwawienia, podczas gdy anemia upośledza zdolność krwi do transportu tlenu do tkanek, pogarszając niewydolność oddechową. W tym złożonym scenariuszu medycznym związek między nauką a wiarą staje się bardziej oczywisty niż kiedykolwiek. Szpital Gemelli, renomowana instytucja, która już wcześniej gościła papieży w potrzebie, staje się teraz sceną, na której spotyka się nowoczesna medycyna i tysiącletnia tradycja duchowa. Poliklinika Agostino Gemelli, stowarzyszona z Katolickim Uniwersytetem Najświętszego Serca, jest znana z doskonałości w różnych dziedzinach medycyny, w tym pulmonologii, nefrologii i hematologii, specjalnościach bezpośrednio zaangażowanych w leczenie papieża Franciszka. Lekarze kierowani przez doktor Sergio Alfieriego poruszają się po delikatnym terenie. Nie leczą tylko pacjenta w podeszłym wieku z wieloma powikłaniami. Opiekują się postacią, która reprezentuje nadzieję i przewodnictwo dla milionów.
On jest papieżem, ale jest też człowiekiem. Ale jeśli ciało ma prawie dziewięćdziesiąt lat, to głowa ma sześćdziesiąt lub pięćdziesiąt, zauważył doktor Alfieri, doskonale oddając dwoistość swojego najsłynniejszego pacjenta. Oświadczenie doktora Alfieriego podkreśla znaczenie zrównoważenia leczenia medycznego z uznaniem człowieczeństwa papieża, biorąc pod uwagę jego wiek i ograniczenia fizyczne. Zespół medyczny stoi przed dodatkowym wyzwaniem – ryzykiem sepsy. Ten stan, uogólniona reakcja zapalna organizmu na infekcję, stanowi poważne zagrożenie, zwłaszcza dla pacjentów w podeszłym wieku z osłabionym układem odpornościowym. To wyścig z czasem, cicha bitwa toczona na poziomie komórkowym, gdzie każda decyzja medyczna może mieć globalne reperkusje. Sepsa, jeśli nie jest kontrolowana, może prowadzić do niewydolności wielu narządów i ostatecznie do śmierci. Stałe monitorowanie parametrów życiowych, badań laboratoryjnych i podawanie antybiotyków o szerokim spektrum działania są kluczowe w zapobieganiu i leczeniu sepsy. Wśród biuletynów medycznych i spekulacji łatwo zapomnieć o człowieku stojącym za papieskim tytułem. Franciszek, urodzony jako Jorge Mario Bergoglio w Buenos Aires, przez całe życie był postacią odporną na przeciwności losu. Od młodości, kiedy zmagał się z poważną infekcją płuc, która spowodowała częściowe usunięcie płuca, po wyzwania związane z kierowaniem globalnym kościołem w burzliwych czasach, wykazywał niezwykłą siłę wewnętrzną. Jego osobiste doświadczenie z chorobą uczyniło go szczególnie wrażliwym na potrzeby chorych i zmarginalizowanych, co jest powracającym tematem w jego pontyfikacie. Nawet teraz, zamknięty w łóżku szpitalnym, Franciszek znajduje sposoby na kontynuowanie swojej posługi. Z ufnością kontynuuję moją hospitalizację w poliklinice Gemelli, wykonując niezbędne zabiegi, a odpoczynek również jest częścią terapii, napisał w wiadomości opublikowanej w niedzielę. Te słowa proste, ale potężne odzwierciedlają nie tylko jego akceptację sytuacji, ale także jego pragnienie przekształcenia tej chwili próby w świadectwo wiary i wytrwałości. Przesłanie papieża, przekazywane za pośrednictwem oficjalnych kanałów Watykanu, służy jako przypomnienie jego ciągłego duchowego przywództwa, nawet w obliczu przeciwności losu. W miarę jak wieści o stanie zdrowia papieża rozprzestrzeniają się, fala modlitw i dobrych życzeń zalewa świat. Od Rzymu po Buenos Aires, od Manili po Nowy Jork, wierni i niewierzący jednoczą się w rzadkim momencie globalnej solidarności. Media społecznościowe, często scena podziałów, stają się wirtualnym miejscem spotkań dla wyrazów wsparcia i nadziei. Hasztagi takie jak Siła Franciszek i Módl się za papieża stają się popularnymi tematami, jednocząc ludzi różnych kultur i przekonań we wspólnym pragnieniu powrotu papieża do zdrowia. W tych dniach otrzymałem tak wiele wiadomości z wyrazami sympatii i byłem szczególnie poruszony listami i rysunkami dzieci, podzielił się Franciszek, podkreślając globalny wpływ jego stanu.
To połączenie z wiernymi, zwłaszcza z dziećmi, jest świadectwem charyzmy i przystępności, które zdefiniowały jego papież. Prostota i szczerość Franciszka uczyniły go postacią kochaną przez ludzi w każdym wieku i pochodzenia, przekraczającą bariery religijne i kulturowe. Podczas gdy Franciszek walczy o swoje zdrowie, nieuchronnie pojawiają się pytania o przyszłość papiestwa. Możliwość rezygnacji, choć oficjalnie niewspominana, wisi w powietrzu. Precedens ustanowiony przez jego poprzednika, Benedykta szesnastego, który zrezygnował w dwa tysiące trzynastym roku z powodu problemów zdrowotnych, dodaje kolejną warstwę złożoności do tych spekulacji. Rezygnacja Benedykta szesnastego, pierwsza od prawie sześciuset lat, przełamała tabu i otworzyła drogę do możliwości, że inni papieże pójdą tą samą drogą w przypadku niezdolności fizycznej lub psychicznej. Watykan, zawsze ostrożny w swoich komunikatach, utrzymuje delikatną równowagę między przejrzystością a dyskrecją. Każde słowo komunikatów jest starannie dobierane, świadome wpływu, jaki może mieć nie tylko na społeczność katolicką, ale na świat w ogóle. Zwrot „rokowanie pozostaje niepewne” stał się mantrą, przypomnieniem o niepewności, która przenika sytuację. Komunikacja Watykanu jest starannie zorganizowana, aby uniknąć niepotrzebnego alarmu i zapewnić, że informacje są dokładne i wyważone. W miarę jak Franciszek stawia czoła temu wyzwaniu zdrowotnemu, jego dziedzictwo jako przywódcy Kościoła katolickiego nabiera nowych kształtów. Jego papież, naznaczony gestami pokory, wezwaniami do miłosierdzia i bardziej inkluzywnym podejściem do kontrowersyjnych kwestii, już odcisnął niezatarte piętno w historii Kościoła. Jego obrona ubogich i zmarginalizowanych, jego troska o zmiany klimatyczne i jego zaangażowanie w dialog międzyreligijny uczyniły go wpływową postacią na arenie globalnej. Teraz jego osobista walka z chorobą staje się częścią tego dziedzictwa. Sposób, w jaki stawia czoła tej próbie z godnością i niezachwianą wiarą, daje potężne świadectwo wiernym na całym świecie. Każdy dzień spędzony w szpitalu Gemelli to nie tylko bitwa o zdrowie, ale kontynuacja jego posługi, głosząca poprzez przykład znaczenie odporności i zaufania w obliczu przeciwności losu. Jego zdolność do przekształcania przeciwności losu w okazję do świadectwa jest charakterystyczną cechą jego przywództwa. Pomimo swojego stanu Franciszek nadal wywiera wpływ poza murami szpitala. Jego przesłanie na trzecią rocznicę wojny na Ukrainie, nazywające ją bolesną i wstydliwą rocznicą dla całej ludzkości, rezonuje z mocą. Nawet z łóżka szpitalnego papież nadal jest aktywnym głosem w sprawach globalnych, przypominając światu o znaczeniu pokoju i współczucia. Jego potępienie wojny na Ukrainie, a także innych konfliktów na całym świecie, odzwierciedla jego zaangażowanie w sprawiedliwość i pokój. Jego troska wykracza poza Ukrainę, obejmując konflikty na całym świecie.
Zapraszam Was do przypomnienia ofiar wszystkich konfliktów zbrojnych i do modlitwy o dar pokoju w Palestynie, w Izraelu i na całym Bliskim Wschodzie, w Mjanmie, w Kiwu i w Sudanie. Napisał, pokazując, że nawet w chwili osobistej kruchości jego wzrok pozostaje utkwiony w globalnych wyzwaniach. Jego apel o modlitwę i solidarność z ofiarami przemocy jest przypomnieniem, że współczucie i nadzieja są niezbędne do budowania bardziej sprawiedliwego i pokojowego świata. Podczas gdy świat katolicki z niecierpliwością czeka na pozytywne wieści, machina administracyjna Watykanu nadal działa. Plany awaryjne, zawsze obecne, nabierają nowej pilności. Kolegium kardynałów, odpowiedzialne za wybór nowego papieża w razie potrzeby, pozostaje w pogotowiu, choć ma nadzieję, że takie działanie nie będzie konieczne. Kolegium kardynałów, składające się z kardynałów z całego świata, jest organem odpowiedzialnym za wybór następcy Piotra. Skład Kolegium Kardynałów odzwierciedla różnorodność Kościoła katolickiego i znaczenie reprezentowania różnych kultur i regionów. Ciągłość funkcji papieskich jest zapewniana poprzez różne środki. Teksty przygotowane przez papieża na wydarzenia takie jak Niedzielny Anioł Pański są publikowane, utrzymując przy życiu jego głos i duchową obecność. Arcybiskup Rino Fisichella odprawia mszę w jego zastępstwie, zapewniając, że tradycje i rytuały Kościoła pozostają nieprzerwane. Zdolność Watykanu do utrzymania ciągłości funkcji papieskich, nawet w czasach kryzysu, świadczy o solidności struktury administracyjnej Kościoła. Sytuacja Franciszka oferuje moment refleksji nie tylko dla Kościoła katolickiego, ale dla świata w ogóle. W erze podziałów i konfliktów kruchość globalnego przywódcy duchowego przypomina nam o naszym wspólnym człowieczeństwie. Choroba, która nie dyskryminuje tytułów ani przekonań, staje się potężnym wyrównywaczem, jednoczącym ludzi z różnych środowisk we wspólnym zmartwieniu i nadziei. Wrażliwość papieża Franciszka podkreśla znaczenie współczucia, solidarności i szacunku dla godności ludzkiej, wartości, które przekraczają granice religijne i kulturowe. Dla Kościoła katolickiego ten moment rodzi ważne pytania o przywództwo, sukcesję i naturę papiestwa w dwudziestym pierwszym wieku. Możliwość drugiej rezygnacji papieskiej w ciągu nieco ponad dekady wymusza ponowną ocenę tradycji i oczekiwań związanych z najwyższym urzędem w Kościele. Rezygnacja Benedykta szesnastego, choć bezprecedensowa w epoce nowożytnej, otworzyła debatę na temat możliwości rezygnacji papieży w przypadku niezdolności fizycznej lub psychicznej, kwestię, która nadal jest dyskutowana i rozważana. Podczas gdy świat z uwagą śledzi codzienne doniesienia o stanie zdrowia papieża Franciszka, jedno pozostaje jasne: jego wpływ i dziedzictwo dawno już przekroczyły mury Watykanu. Niezależnie od wyniku tej walki o zdrowie, Franciszek odcisnął już niezatarte piętno nie tylko na Kościele katolickim, ale i na całym świecie.
Jego pontyfikat, naznaczony nowatorskim stylem przywództwa, autentyczną troską o osoby marginalizowane i nieustannym apelem o miłosierdzie, będzie nadal inspirował i stanowił wyzwanie dla przyszłych pokoleń. Jego pełne współczucia podejście, skupienie na osobach marginalizowanych i wezwanie do bardziej inkluzywnego i miłosiernego Kościoła będą rezonować długo po zakończeniu jego papieskiej posługi. Sposób, w jaki stawia czoła temu wyzwaniu zdrowotnemu, z gracją, godnością i niezachwianą wiarą, oferuje potężną lekcję dla wszystkich, niezależnie od przekonań religijnych. Jego zdolność do przekształcania przeciwności losu w okazję do dawania świadectwa jest cechą charakterystyczną jego przywództwa. Gdy nad Rzymem zachodzi słońce tego lutowego wieczoru, świat trwa na czuwaniu, zjednoczony w nadziei i modlitwie. Papież Franciszek, człowiek, który kiedyś powiedział: kim jestem, by osądzać, teraz znajduje się w centrum najbardziej bezlitosnego osądu ze wszystkich. Osądu ludzkiej śmiertelności. I jak czynił to przez cały swój pontyfikat, stawia czoła temu wyzwaniu z pokorą, odwagą i niezachwianą wiarą, która nadal inspiruje miliony ludzi na całym świecie. Jego pobyt w szpitalu Gemelli staje się symbolem nadziei i odporności, przypomnieniem, że nawet w obliczu niepewności wiara i współczucie mogą nas prowadzić. W tym momencie niepewności jedno pozostaje jasne. Niezależnie od wyniku, dziedzictwo papieża Franciszka jako współczującego przywódcy, odważnego reformatora i symbolu nadziei dla milionów jest już zapewnione w historii. Podczas gdy świat z napięciem oczekuje, pobyt Franciszka w szpitalu Gemelli staje się nie tylko osobistą walką o zdrowie, ale potężnym świadectwem odporności ludzkiego ducha w obliczu przeciwności losu. Historia jego życia, naznaczona wyzwaniami i zwycięstwami, nadal inspiruje i stanowi wyzwanie, przypominając nam o znaczeniu wiary, nadziei i miłości w ciągle zmieniającym się świecie.